Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać taki ciekawy pokarm dla ryb akwariowych firmy Nature Food. On się nazywa Supreme Plant S. Tak jak widzicie na tym obrazku, on jest przeznaczony do karmienia ryb roślinożernych.
I tak jak tutaj.
Pisze, ten pokarm jest przeznaczony dla ryb, które w naturze zeskrobują glony z kamieni, z korzeni. Także polecam ten pokarm. On jest w formie takich miękkich granulek, które łatwo można też w palcach jakby rozdrobnić, tak zetrzeć, żeby taki pyłek też podać młodym rybkom. Ja zaraz Wam pokażę, jak on w środku wygląda.
I tak jak widzicie, ten pokarm ma postać takich miękkich granulek.
Takie mięciutkie tutaj, widzicie, granulki, które łatwo się też rozciera w palcach i można też podawać taki roztarty narybku. A ten w formie takich granulek, tych takich normalnych, można podawać dorosłym rybom. Ja zaraz Wam pokażę, jak one wcinają ten pokarm w akwarium. Także zobaczcie, Supreme Plant S i tutaj w formie takich granulek miękkich, łatwo tonących. A tutaj zobaczcie, jak te ryby skarmiam tym pokarmem Nature Food Supreme Plant S. Także widzicie, ryby zjadają go sobie ze smaczkiem. Ja mówię, on jest takim pokarmem roślinnym, który właśnie uzupełnia tą dietę, szczególnie tutaj ryb żyworodnych, które sobie zeskrobują właśnie czy z roślin, czy z kamieni, czy z korzeni glony. Także zobaczcie, one sobie tutaj smacznie zajadają ten pokarm. I wrzuciłem dosyć taką sporą garść, taką garstkę tego pokarmu i on jest już praktycznie zjedzony. A dam im jeszcze, niech się posilą. Nie będę im żałował. A macie tutaj, no. O. Także zobaczcie. Nature Food Supreme Plant, szczególnie dedykowany do ryb żyworodnych. I one sobie tu już widać zjadły ten pokarm. Pozdrawiam Was serdecznie.